Siemanko, z tej strony Koks, witam was w kolejnym odcinku na kanale, kolejny konkursik, tym razem listopadowy, czyli przedostatni w tym roku. Pamiętajcie, konkursik jest dla subskrybentów, ale jeżeli jesteś nowy na kanale, to jak najbardziej możesz suba zostawić i możesz wziąć udział wtedy. Po prostu piszesz komentarz, biorę udział, poproszę o lajka od każdego, kto weźmie udział, będę bardzo wdzięczny i musicie mieć publiczne suby ustawione. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie, publiczne suby to tak bardzo łatwo ustawić jest, że no po prostu trzeba. Jeżeli ktoś tego nie ustawi, no to nie dopuszczam po prostu do konkursu. Już nie będę się bawił w to, że dopuszczam kogoś, mimo że tego nie ma ustawionego. Proszę to mieć ustawione. Naprawdę, tym 20 sekund zajmuje ustawienie tego. Ustawienia. To zróbcie to w komputerze, będzie najłatwiej wtedy. Prywatność tutaj, tam gdzie, o, kamerka tutaj, ale tutaj jest prywatność zakładka. Tutaj o. Raz, dwa, trzy, cztery, piąta od dołu. Macie to od teraz będzie widać. Prywatność jest tutaj, a tutaj macie subskrypcję i to musicie mieć odznaczone. Jeżeli jesteś, nigdy tego nie robiłeś, to będziesz miał to zaznaczone, a ty musisz mieć to odznaczone, tak? I wtedy masz publiczne subskrypcje. I to musisz mieć ustawione, kolego. Proszę ci ładnie, żebyś to zrobił. Dobra, i pamiętajcie, żeby tradelinki w opisie były aktualne, więc i żadnych blokad wymian nie było, więc nie zmieniać żadnych nazwy na Steamie, jakiś tam, nie wiem, Steam Guarda resetować, po prostu przegapicie, tak? Do wygrania będzie w tym miesiącu tapetka Asimov, proszę bardzo, 0,35 float, ten Mac, wykolejenie, pamiątka po testach 0,18 float, bardzo ładne naklejki. Ja jednak polubiłem te naklejki, one są naprawdę ładne, jeżeli się je tak tutaj ładnie naklei na fajną bronię. A trzecim skinem będzie, stwierdziłem, że AWP, łańcuch znaków. Ja kiedyś powiedziałem, że jeżeli wyleci mi kosa ze skrzynki, to po prostu ją rozdam. No ale już skrzynek za bardzo nie zamierzam otwierać, no ewentualnie teraz pasek jest zapełniony ze streamów, tak to może otworzę jeszcze. No ale i tak jakby wyleciała kosa, no to i tak bym to rozdał, tak? A że tego nie planuję już otwierać, to po prostu rozdam wam ją w tym giveawayu miesięcznym. Po testach bojowych. 0,21 float. Bardzo ładna WP, czerwony skin, więc można sobie kontrakt zrobić. Jeżeli brakuje ci jednego do kontraktu, to może wygrasz i sobie zrobisz po prostu do kosy tego. No będziesz miał skin do kosy więcej, tak? A jeżeli nie, to bardzo ładna WP do grania jest. Nie oszukujmy się. Print streamy są bardzo spoko. A druga sprawa to tak, kupiłem sobie nowe rękawiczki. 0,30 float po testach bojowych. Są bardzo ładne. Jednak starałem się, żeby ten float był jak możliwie jak najlepszy i jak najtańsze, żeby były. Ja już je założyłem sobie, nóż szkieletowy rzeź po CT. Po Terro wziąłem sobie przetasowanie noża motylkowego i karambita, więc na zmianę będzie ta i ta kosa, teoretycznie. No. Czasami po kilka razy potrafi tą samą dać, dopiero potem zmienić. I tak to by było, no. Tutaj chyba nic nie zmienię aktualnie, wszystko jest jak należy, ale tutaj zmienię. Mogą wrócić skiny, które wcześniej wywaliłem. Co to jest za Beryl?
Konkurs jakiś ten na giveaway wziąłem. No dobra, no to mogę przywrócić tutaj teraz te Hydro Strike'i w końcu. Tu coś wraca, wracasz ten famasik wraca, myślę. To P90 se idzie, a wraca płytki grób. To samo tutaj. Łańcuch pokarmowy wraca. Nie mam już obrońcy Gwiezdnego Światła, bo wymieniłem sobie i Karambita se zrobiłem, tak? I tutaj bym jeszcze tego wrzucił. Może być nawet, no. Niech będzie. Coś tu jeszcze chcę zmienić? Myślę, że nie. Tu jest teraz idealnie. Po prostu czerwone rękawiczki po prostu do tych dwóch. A może tutaj jeszcze zmienię. Właśnie tego 5-7. Te dwa koła tutaj. Ewentualnie to. Może to będzie lepsze nawet. Dobra, coś takiego. Dobra, i tak by się prezentowało. Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Pamiętajcie, zostawcie łapka, suba, komentarz, biorę udział. AWP do wygrania. Rozdam ją, jak rybany zejdą w przyszły poniedziałek, więc nie chcę ich w poniedziałek rozdawać. Rozdam je w przyszłą sobotę. 2 tygodnie prawie wzięcia na udział jest, więc dużo czasu. Życzę wszystkim powodzenia i widzimy się już niedługo. Na razie. Cześć.